Twórca jednego z najlepszych filmów w dwudziestym pierwszym wieku wraca z nową produkcją. Kto? No oczywiście twórca Paddingtona dwa. Genialnego filmu. To nie tylko Nicolas Cage, nie tylko Pedro Pascal. Wszyscy twierdzimy, że to jest jeden z najlepszych filmów ostatnich dwudziestu lat. Miód na serce, miód na duszę, najlepsza rzecz na świecie. Zatem na Paulu Kingu, twórcy Paddingtona filmowego, ogromna ciążyła presja. Czy uda mu się historię Willy'ego Wonki, a właśnie taki troszeczkę prequel do Charlie'ego i Fabryki Czekolady, zrobić, żeby złapać ducha historii, żeby utrzymać to piękno, żeby nie był to po prostu dziwaczny, sprzedajny produkt albo dziwaczny horror, jaki zrobił to Tim Burton. I uwaga, już teraz wam mówię, udało się. Paul King zrobił znakomitą robotę, Timothée Chalamet także, Chalamet i zaraz wam opowiem, dlaczego warto na Wonkę się wybrać. Przede wszystkim wybrać na seans z napisami.
He's good. Too good.
And anyone can afford them, even the
The poor?
Zabierając się za nową wersję Wonki, Paul King zabrał ze sobą scenarzystę, który pracował z nim przy pierwszej i drugiej części e, Paddingtona i też także przy trzeciej, która niedługo powstanie. Zatem mieliśmy tę samą oś, ten sam fundament, który dał nam jeden z najpiękniejszych filmów familijnych ostatnich lat i także do historii Wonki podeszliśmy jako do filmu familijnego, rodzinnego. To jest moim zdaniem bardzo ważne, żebyśmy to rozróżnili, ponieważ jeżeli będziesz szukał w tej produkcji prequela w wersji z Timem Burtonem i z Johnnym Deppem, albo prequela w wersji z Billym Wilderem, e, która jest psychodeliczna, która, która swoją drogą jest bliższa książki Roalda Dahla, to moim zdaniem możesz się zawieść, ale tylko dlatego, że to są tak różne filmy. Wszystkie trzy inkarnacje Wonki, które dostaliśmy w ciągu pięćdziesięciu lat, są całkowicie od siebie różne, mimo tego, że wszystkie trzy opierają się na opowieściach Roalda Dahla, ale moim zdaniem nie powinniśmy odrzucać którejkolwiek z nich, ponieważ jest bliżej lub dalej do e, oryginału. Zatem, jak prezentuje się tutaj nasza fabuła? Poznajemy młodego Wonkę, który dociera do tego cudownego świata, który cholera wie czym jest, szczerze powiedziawszy, ponieważ to jest zarówno Anglia, jak i, jak i trochę Francja. To jest bardzo zmiksowany świat. Oczywiście to ma niby być coś w stylu Anglii, bo mamy te angielskie przesadzone akcenty, ale mamy też mnóstwo francuskich wstawek. Nieważne, to jest magiczny świat. Nie jest kompletnie ważne, czy to jest Nowy Jork, San Francisco, Londyn czy Sosnowiec, ale on po siedmiu latach tułaczki po świecie i można powiedzieć celebrowania, poszerzania, rozwijania swojej wiedzy tylko i wyłącznie związanej z czekoladą, bo to jest facet z jednym celem, czekolada, dociera do tego, powiedzmy, Londynu i tam zamierza zrobić karierę bez grosza przy duszy, bez żadnych znajomości, a przecież w tymże mieście kartel czekoladowy rządzi i on chce mu uniemożliwić odniesienie sukcesu. Więc nasz Willy, niewinny, bardzo prostoduszny chłopak, który ma jeden, jeden, jedyny cel w życiu i w sercu, jakoś musi się zmierzyć z tymi cynicznymi, wrednymi, korporacyjnymi typami, a oczywiście przyjaciół znajduje w bardzo nietypowych miejscach.
You see, I'm something of a magician. Prepare to be amazed.
A teapot.
Jedna z pierwszych rzeczy, która was uderzy, jest to, jak bardzo plastyczny jest świat, który tworzymy, jak bardzo dbamy, żeby on był w cudzysłowie przesadzony. Sam fakt, że mamy coś takiego jak kartel czekoladowy, jak ludzi, którzy mają, którzy są cudownie dziwacznie ubrani, którzy mają jakieś przesadzone cechy. To jest naprawdę niezwykle fantazyjne. Mi przypominało chociażby ostatnie animacje Willoughby's, chociażby. Tam mieliśmy też dziwaczne ubrania i tak dalej, ale to nie jest dziwactwo dla dziwactwa, tylko to wszystko moim zdaniem bardzo ładnie łączy się w koherentny, bardzo plastyczny, bardzo taki, taki żywy świat. Świat stworzony przez Paula Kinga jest niezwykle żywy. Ty chcesz patrzeć, co się dzieje na drugim planie, na ubranych ludzi, na te kostiumy, przepiękne kostiumy, na charakteryzację, na dużo praktycznych efektów, na to, że to wygląda jak takie małe, żyjące miasteczko. Troszeczkę mi to przypomina mm, taką jakby naprawdę fajną scenerię w teatrze, gdzie naprawdę zadbano, żeby to wszystko się ruszało i tak dalej. Albo jak filmy właśnie z lat siedemdziesiątych, gdzie mieliśmy, czy nawet w sześćdziesiątych, gdzie studio było na tyle wielkie, że ono budowało sobie kawałek miasta i to miasto żyło. I to czujesz. To czujesz to miasto i dzięki temu już masz taki fajny feel. Wiesz, gdzie jest smutno, brudno, wiesz, gdzie nie jest brudno. Brud jest także wyolbrzymiony, jest cudownie dziecięcy w takim, w takim rozumieniu, a na przykład postacie w cudzysłowie złe patrzą często z góry na ciebie na wielkim zbliżeniu, szczerzą zęby, które są dodatkowo pożółciałe albo wykrzywione jeszcze bardziej, mają dziwaczne głosy. Jest ten element takiej prostolinijności i takiej naiwności, ale tej dobrej naiwności. Tej naiwności, którą dostajesz w bajce dla dzieci, która na samym początku mówi ci: mam w dupie popkulturę, mam w dupie nawiązywanie do tego, że jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc jest Taylor Swift, pierdółki. Nie, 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 nie. My opowiadamy bajkę, która za dwadzieścia lat będzie równie aktualna, jak jest teraz. Żaden żart, żadna linijka tekstu rzucona w tym filmie nie zdeaktualizuje się, gdy coś się zmieni za pięć dziesięć lat. Zresztą bardzo podobnie z wersją z lat siedemdziesiątych. Tam troszeczkę się zdeaktualizowały rzeczy, ale też próbowano nie robić tego w wersji, a będziemy to nawiązywać do rzeczy, do, do ludzi współczesnych i tak dalej. Dlatego wersja Tima Burtona, gdzie nawiązujemy nieustannie do Michaela Jacksona, trochę się szybko zestarzała. Ale to daje ci mm, poczucie baśniowości i takiej ponadczasowości. Znowu bardzo podobnie do, e, do Paddingtona. I ta ponadczasowość już sprawia, że ty jesteś zanurzony w świecie, gdzie nie musisz wiedzieć, czy to są lata dwudzieste, trzydzieste, pięćdziesiąte, dwudziesty pierwszy wiek, siedemnasty wiek, nieważne. Tylko po prostu jesteś zanurzony w tym świecie magicznym. I zanurzasz się i zanurzasz się także dzięki temu, że Timothée Chalamet, którego, uwaga, ja nie lubię, uważam, że jest, że za często, za szybko dawano go absolutnie wszędzie i okrzyknięto go zajebistym aktorem, więc ja nie byłem zadowolony z wyboru go na Willy'ego Wonki, ponieważ nie, nie wierzyłem, że sprzeda nam tę wersję Gene'a Wildera, czyli tą trochę psychotyczną, tą taką, tą takiego psychopatę trochę. I on nie sprzedał nam niego, ponieważ jego wersja jest całkiem inna. Jego wersja Willy Wonki to jest wersja niewinnego chłopca. To jest chłopca, który nie chce uwierzyć w zło na świecie niejako. Dobra, on wie, że jest zło, ale on nie chce uwierzyć. On szuka w każdym z nas dobra. Dla wszystkich z was, którzy oglądali Paddingtona, no to jest bardzo podobny sposób charakteryzacji i swoją drogą. Tak, on będzie trochę odległy od wersji Roalda Dahla, ale on tutaj działa. I Timothée znakomicie sprzedaje tą naiwność. Mówi się, po angielsku jest takie określenie, że ma szeroko ocza, szeroko oka naiwność. I to jest coś takiego, że on po prostu jest taką osobą, która się dziwi wszystkim, ufa każdemu, kogo spotyka, opowiada, że jego życie nie istniałoby bez, bez życzliwości innych, więc on tą życzliwość przekazuje dalej. I, mimo, i ty kupujesz to, i ty kupujesz to bardzo szybko i nawet gdy dzieją się rzeczy bardzo złe czy tam mroczne, to ty szybciutko przechodzisz nad nimi i mówisz, okej, damy radę, ponieważ Willy także swoją, swoim optymizmem, swoją nadzieją i tym, jak cudownie to jest sprzedawane, daje nadzieję tobie jako widzowi. Zresztą nie działałoby to też bez drugoplanowych aktorów, co Paul King zrobił znakomicie w Paddingtonie dwa, dając nam jedną z najlepszych ról w historii Hugh Granta. Tak teraz Hugh Grant powiedział, dobra, wracam, kradnie każdą absolutnie scenę.
Huh. Ah, you did it again. Tell me what it is, or I shall poke you quite viciously with a cocktail stick.
Jest przeuroczy, przecudowny. Jednocześnie, co jest ważne, um, Umpalumpy nie kradną filmu na zasadzie, nie stają się najważniejszą postacią w filmie albo deus ex machina, która rozwiązuje każdy problem. Super, obawiałem się tego też, że wiecie, Willy będzie miał w torbie milion umpalumpów, każdy problem umpalumpy, blu, blu, blu i wiecie, troszeczkę jak minionki, tylko że dziwna wersja. Kompletnie nie. Ale to nie tylko on. Dla mnie film wygrywa Olivia Colman, która rządzi na ekranie. Ona chyba dostała zadanie, słuchaj, baw się, zrób wszystko, co będzie najdziwniejsze, najbardziej obrzydliwe, najgłupsze. Takie rzeczy, których nie pozwoli ci zagrać żaden poważny reżyser. Ona powiedziała, dobra. I dziewczyna szaleje. Ona zjada wszystko wokół Ty się jej boisz, kiedy trzeba, ty się śmiejesz z niej, kiedy trzeba, jest przeurocza. To jest zresztą bardzo ważna rzecz, że to otoczenie Timothy'ego jest, jest, jest naprawdę grane z jajem. Oni mają się wydurniać, oni mają ruszać całym ciałem, całym, całą twarzą i to ma być takie, że ty nawet gdy jest jakiś stateczny, stateczne ujęcie, ty za chwilę się z czegoś zaśmiejesz, bo na przykład postać trzecioplanowa zareaguje na coś, co mówi postać drugoplanowa i to wszystko się tak pięknie zgrywa. Naprawdę jest tutaj dużo dobrego pisania linijek tekstu, które, na, które działają na ciebie. Nawet Lucas, którego ja niespecjalnie lubię, taki ko- komik brytyjski, który przez moment był super ważny, on tutaj się świetnie sprawdza jako osoba, która nie rozumie za bardzo metafor, trzeba wszystko tłumaczyć, bo gdy ten żart za pierwszym razem wydaje się mniej zabawny, to za dwudziestym i sposób jego delivery, jego dostarczenia nie jest taki chamski, tylko jest na tyle uroczy i reakcje współtowarzyszy scen tak cudowne, że ty mówisz, kurczę, no chcę więcej tego Lucasa, kupuję go jako charakter, widzę relacje między tymi ludźmi, że oni też na przykład mają go dosyć w pewnym momencie. I to jest super, że to nie jest żart zrobiony dla żartu, ale on działa w tym kontekście, ponieważ widzimy, że osoby, które spędzają z nim dużo czasu, one już ten żart słyszały, one mają go dosyć. I ta reakcja nie jest taka, popatrz, żart, haha, widzu. Nie, nie, nie. Tak jakby to jest świat, który istnieje, który żyje. Willy Wonka to jest także musical, co jest ważne, który zaczyna się od piosenek, on troszeczkę za rzadko te piosenki w, w ostatnim akcie używa i dzięki czemu ta pierwsza część jest mocniejsza musicalowo, druga trochę mniej, druga bardziej jest trochę heist movie, troszeczkę dramacik delikatny. Ale te piosenki, ja nie będę oceniał jakości wykonania, nie mam zajebistego słuchu, nie będę udawał, że lepiej się znam na tym niż, niż nie wiem, no jak to się nazywała, Ela Niewiadomska, nie pamiętam, ta babka z Idola pierwszego. Nie wiem, ale bardzo mi się podobają teksty. Teksty, które nie są ogłupiałe, które mają trudne schematy rymów, które mają dziwaczne trochę rytmy, ale te rytmy są właśnie bardzo musicalowe w tym sensie, że no dobra, no to tutaj robimy piosenkę pracowników pralni, gdzie rytm jest scrub, scrub, potem ją przerabiamy i to cudownie brzmi, jest dziwaczne, jest takie, jest właśnie takie, jakie chciałbym. Jest, jest, nie jest czymś, co ma wpaść w ucho jako popowa piosenka, która jutro ci wypadnie, tylko jest czymś, co bardzo ładnie sprzedaje historię. Każda postać opowiada, kim jest i tak dalej. I to jest takim fajnym naprawdę światem. Co więcej, to jest ogromny plus dla filmu. Bierze piosenkę oczywiście z oryginału, bierze A Little Bit of Imagination, to co, co śpiewał Gene Wilder. To jest piosenka, która ma, ma dużo podtekstów i która może być brana jako krytyka korporacjonizmu, e, kapitalizmu albo hedonizmu. Można naprawdę w tej piosence, która jest taka niewinna, znaleźć dużo Dużo takich mrocznych treści, zresztą bądź co bądź pierwsza część jest bardzo mroczna. Więc bierzemy tą piosenkę i też ją tutaj włączamy, ale na szczęście dajemy jej taki troszeczkę, że to nie jest tak, że my ją odzieramy z tego sensu, tylko pokazujemy możliwe, że na samym początku ona nie miała ani grosza tej, tego cynizmu, tego sarkazmu, że ona na początku faktycznie była pieśnią tylko i wyłącznie niewinności i dzięki temu ona tak fajnie zgrywa, no, dostaje takie nowe życie trochę. I ja, jako osoba, która bardzo nie lubi, gdy dostajemy jakieś nowe remake'i i tak dalej, jak było Ghostbusters dwa tysiące szesnasty, dostaliśmy nową wersję piosenki Ghostbusters, myślałem, co wy, powaliło was? A tutaj, po pierwsze, delikatność wykonania, po drugie, nienachalność wykonania, po trzecie, kontekst wykonania, w dwóch kontekstach się pojawia ta sama piosenka i ma dwa całkiem różne znaczenia, to ma sens. To jest, o to chodzi w dobrym remake'u, w dobrym remake'u, remake'u piosenki w tym przypadku, w dobrym odtworzeniu i nawiązaniu do czegoś, co było pięćdziesiąt lat temu. To jest na, dla mnie znakomite filmidło, które, okej, mógłbym troszeczkę ponarzekać, że jedna z postaci ma za dużo czasu antenowego, albo że jej relacja czasami przyćmiewa nawet trochę Willy'ego Wonki, ale z drugiej strony pamiętajmy, że Willy Wonka nie istniałby bez Charliego. On potrzebuje swojego Charliego, żeby ta relacja wybrzmiała i tutaj tak samo tego Charliego w cudzysłowie dostajemy. Mógłbym troszeczkę ponarzekać na to, że chciałem więcej Hugh Granta, że chciałem więcej, na przykład, że ja, ja miałem swoją wizję, co będzie robił Willy Wonka i moja wizja była dużo bardziej mroczna, dużo bardziej bliska wersji z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego któregoś roku, ale to są nasze naleciałości. Możliwe, że część z was uwielbia wersję z Johnnym Deppem i powie, no chciałem wizję horrorową, chciałem Christophera Lee, który jest tragicznym dentystą, mordercą, psychopatą.
Funny little man. How dare you? I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa.
Ale to są rzeczy, które są naszymi emocjami, które są związane z nostalgią i tak dalej, które tak naprawdę nie mają nic wspólnego z oceną tego filmu, ponieważ ten film jest po prostu trzecią, całkiem różną wersją opowieści o Willym Wonce, która nam daje całkiem inne emocjonalne doznania, która jest niezwykle ciepłą, wigilijną historią. Ona przypomina mi bardzo Jingle Jangle z bodajże dwa tysiące dwudziestego na Netflixie mieliśmy taką cudowną e, e, baśń, można powiedzieć, wigilijną, która także miała ogromne serducho i tutaj dostajemy bardzo podobną rzecz, aczkolwiek mniej naciągającą nas na, na lekcje takie świąteczne, tylko właśnie bardziej podążanie za swoimi marzeniami, nie poddawanie się, serdeczność. To jest jedna z tych rzeczy. Tak dziwnie to brzmi, ale Paul King potrafi sprzedać naturalną serdeczność i wiarę w ludzi nie dlatego, że jest to naiwne, głupie i tak dalej, tylko że po prostu dobro potrafi dobrem procentować. Nie zawsze, nie od razu, nie bezpośrednio, nie tak, że będziesz kalkulował, że za chwilę ci kolega pomoże, bo ty mu pomogłeś rok temu, tylko że jest to coś, co naturalnie z ciebie powinno wychodzić. I to w tym filmie wybrzmiewa. Ja bawiłem się na tym filmie znakomicie, miałem dużo takiej radosnej, radosnej po prostu energii, która wypełniała mnie od lewa do prawa, nie dlatego, że wypada, nie dlatego, że dostawałem żarty, które były hiperboliczne, po prostu miałem mnóstwo takich wybuchów śmiechu przy malutkich rzeczach, które działy się gdzieś tam na trzecim planie, gdzie Rowan Atkinson sobie żartował, gdzie pie, przepięknie grał Rowan Atkinson swoją drogą. Były, ale był też moment, w którym polskie kino wyraźnie sobie nie poradziło, gdy mieliśmy dużo żartów z, no tak naprawdę z kleru, chociaż to nie były żarty z kleru, tylko to były żarty z czekoladoholików. I nagle mieliśmy, jak, jak pojawił się ogromny żart związany z katedrą, w której właśnie sobie rządzi Rowan Atkinson, to dosłownie sala, sala była cichutko, a ja akurat parskałem jak głupi, bo cudownie one były zagrane, ponieważ no, w brytyjskim świecie to nie jest temat, którego nie ruszamy. Jeżeli miałbym podsumować, to najlepszym opisem Willy'ego Wonki będzie to, że ten film jest znacznie bardziej brytyjski niż amerykański. I dzięki temu, że jest brytyjski, to serducho jest po brytyjsku i dzięki temu dostajemy piękną, ciepłą, wspaniałą, wzruszającą, energetyzującą i wspierającą każde nasze małe marzenie opowieść, którą ja chcę obejrzeć jeszcze, jeszcze i jeszcze raz. Zdecydowanie z napisami, ponieważ ten język brytyjski, który tutaj jest, Slugworthy i tak dalej, te wszystkie imiona i nazwiska, które są dziwaczne, one dużo lepiej działają w oryginale niż e, po polsku. Plus posłuchać sobie dziwaczny głos skrzeczący Olivii Colman albo sarkazm zawarty w każdej linijce tekstu Hugh Granta, to są rzeczy, które musisz po prostu usłyszeć w oryginale. Tyle zatem z mojej strony. Dajcie mi znać, czy oglądaliście Willy'ego Wonkę i czy bawiliście się równie dobrze jak ja. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. My widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.